Zapraszam wszystkich na serwery Unt4U, gdzie możecie mnie spotkać. Link w opisie. W nowym odcinku i mnie ladży. A jak nie ladży, to źle. Typek na auto, na tym, na więzieniu podobno.
Dzień dobry.
Uwaga, bo ma kit donatora, a kit donator ma staffa. O, okej, FPS-y się ogarnęły. Nie wiem, gdzie gościu może być, ale słyszę strzały.
To chyba jest tutaj.
A ja chyba słyszę strzały, wiesz? XD. Grunt, że to nie w nas, póki co. Zabijesz coś? Oho, ty, będzie awantura. Jak oni się tak...
Chłopie, ja bym nie zabił już po nich. Mam dwa magazynki do bulldoga.
Ty, pytanie brzmi, jak my idziemy. Czekaj, ja sobie łóżko postawię. Na wszelki wypadek. Już pieniędzy nie mam, o lol. Lul. Mam tylko 375 monet.
To ja już tutaj... Ja tutaj wszystkich pozabijam, nie bój się.
Mam taką nadzieję. Mam takie nadzieję.
Gadają przez alt, idioci.
Serio? Czekaj.
Znaczy, tak mi się zdaje, bo słyszałem coś.
Opuścił grę ten jeden.
Okej, czekaj, jeden tu do mnie idzie. O, dwóch jest. O kurwa, dwóch, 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 chowaj się.
Którędy, którędy? Gdzie idą?
Tutaj idą, tutaj.
Gdzie są? Czekaj, niech przejdą.
Właśnie.
Sekunda! Idą plażą. Już. Postaw. Dobra. Adrian, słoń. Wlatuje.
Jeden zabity.
A drugi?
Dwóch uciekło, trzech, ej, za to mam zombie.
Weź te zombie. Zabijam typa. Zabity, dobra.
Jeszcze jeden powinien być chyba pod wodą.
No to zabiłem tego pierwszego. Ilu było?
Mhm, okej.
Dwóch czy trzech?
Ja chyba.
Chyba trzech? To ja nie wiem, gdzie jest ten jeden jeszcze. O ile było trzech.
O, fajnego miał gazmaska.
O, no to typ miał właśnie kill donatora, widać. O ile łóżek miał skubany.
O, wezmę sobie tą broń. Masz trochę magazynków do tego? Do karabinu?
Nie, dzięki.
Nie masz?
Znaczy, nie chcę.
No masz, bo ja właśnie potrzebuję.
Zbieraj wszystko, a ja idę po tego typa jeszcze.
Babcia. Babcia.
Bo mi plecy zrobili XD.
Miał coś?
Nie wiem, ale coś widzę.
Gdzie ten kill? A dobra. I nurku, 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 nurkujemy. To ty? Adrian strzela?
Nie. Nie.
Ej, dobra, weź tu spójrz. Blamford leży i w ogóle.
Ej, zerwałem głowę.
Zdechłeś?
Co ty?
Widzę go, widzę go, widzę go.
Dobra, zbieram wszystko i idę na brzeg. Gdzie jest?
Przed nami. Po drugiej stronie na domku. Widzisz ten domek przed nami?
O Boże.
To ty strzelasz?
No. Ten, do którego ja teraz płynę? Nie.
No, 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 tam gdzie płyniesz. Po drugiej stronie on jest, tylko uważaj.
O. Właśnie wiem, bo chciałem się schować. On tutaj jest, jak mówisz. Zabandażować.
To ty strzelasz z bulldoga?
No przez przypadek. W tym domku metalowym jakby.
Nie, w tym przed tobą.
One...
Idzie, plaża.
Dlaczego to mądry ma?
Ej, na dachu, na dachu, na dachu siedzi, na dachu siedzi. Słyszysz?
Gdzie? No widzę.
Dawaj, Adrian, sprzątniesz go, wierzę w ciebie.
Trafić go nie mogę, no.
Dobra, idę z drugiej strony. Nie pani. A, łóżko se postaw, boli.
Dobra, czekaj. Kalma.
Ej, zabił cię!
Nie, ja jego.
Typ się zrespił. Adrian, tepnął go, zabij!
O.
Uwaga, mam broń!
A ja nie mam amunicji.
Idzie do ciebie ten zielony. Zabij zielonego. Zielony coś ma.
Czekaj, bo go nie widzę. Mam motą.
W trawie jest.
Dobra, niech się przestanie.
Czołgają się do ciebie obaj. Czekaj, ja im zaraz plecy zrobię.
Widzę ich.
Czekaj, czekaj, nie rób nic, proszę.
Dobra, dawaj.
Nie. Nie rób. Nie rób.
A nie, postraszę ich.
Idzie.
Pięknie. UPP miał, moja ulubiona broń.
Ej, uwaga, bo to może być ich baza.
Robić wszystko na skrapa?
Jest loker, są łóżka. Staw. Staw.
Jeden gościu jest blisko, to uważaj.
Adrian, staw tu leży.
Ja wiem, bo go zabiłem tam. Ale ta gra jest łatwa.
Chcesz nokto? Typ jest pod nami jak coś.
Chęcią.
Chcesz?
No to ty. No mogę.
Uważaj, bo typ może być. Czekaj, jest? Nie ma go. Ale są skrzynki.
Nie wiem.
Są skrzynki i jest ten. I loker jeden.
Jestem blisko. Dzięki, że mnie o tym informujesz, niesamowity.
Żyje.
Chyba to trzeba być amebą.
Napisz mu dzięki.
Nie, nie będę mu nic pisał, on tu przyjdzie, dostanie zjeby i kurde, znowu będzie, że mam cheaty. Co z tego, że powiedział na czacie, gdzie się kieruje? Ja mam cheaty. No bo to nie jest normalne, żeby ktoś wiedział, że ty jesteś blisko. Tym bardziej, że piszesz na czacie, że jesteś blisko.
No właśnie, no. To jest niemożliwe. Kto by się dowiedział? No, widzę go.
Gdzie? Dobra, zabij go.
Tu.
Przed nami.
O Boże, ale mi zeszło.
Widziałem, jak skakał tam. Dobrze.
Ja mam cheaty.
Dobrze. Pedałów trzeba tępić, ziom.
Zobaczysz za chwilę, jak czat będzie pisany cheater, cheater, cheater. No właśnie, czekaj. A, to nie ten ser. Mam flashbanga.
Też mam.
Masz nekorewa?
Nie. A ty?
O, czekaj, ej, mam zombiaka, przecież on to zniszczy.
To dawaj, wskakuj tu.
Ale jak?
No tu, po tym.
A, potem, okej. Kurwa, to jest trudniejsze niż myślałem.
No, wskakujesz na to i czekasz, aż ci się stamina doładuje. Ej, w ogóle jest takie coś jak Flarshing. Nie wiem, co to jest. Bij to celu. Czekaj, odsuńmy się trochę. O, dobra. Połóżmy się. Bo to trochę potrwa.
Wiem.
Dobra, gdzie jesteś za głupie dzieci? Przed nami całą noc. Nie pisz... Co ty nie? Co za głupie dziecko.
Sorry. <laughs>
Czekaj, ja nie wiem, czy oni przypadkiem nad nami nie siedzą na TS-ie. Bo typu przyszedł i się pytał, czy sojak, czy nie. Powiedział, że wypierdalał. Nie, siedzi tam.
Siedzi sam, <laughs> bez przyjaciół.
O!
O.
Rozdupczył.
Mhm.
Nie, czekaj, bo to filar był. Adrian.
O ty chuju, ty Judaszu.
Zabij.
O ty kurwo!
Nie zabij go.
To jest nasz murzynek.
Murzynek Bambo w Afryce mieszka. Czarną ma skórę, ten nasz koleżka.
Niszcz to, chuju.
No.
Dobra. Nie, nie, przybliżaj się do niego. Chcesz to nokto?
No, możesz dać.
Czekaj.
Już rozwalił? Przechuj szybki.
On pewnie rozwalił znowu filar. Nie, ścianę.
Dobra.
Rozwala drugi, zostaw go, zostaw go. Zabiłeś?
Nie.
No i dobra, nie trzeba.
No, skrap by się przydał na bazę. O, mieli ciężką amunicję. Czekaj, skrapa se wezmę.
Bierz.
Ze skrapa się coś zrobi, jakąś bazę. Masz czym rozwalić safe?
Właśnie mam, ale muszę zmienić kostkę.
Zmieniasz szybko czy nie?
No.
Nie, czekaj, chyba że wykorzystam zombiaka.
No właśnie. Pomyślałeś. To ja sobie na dach skoczę.
Gorzej będzie, jak zacznie rozwalać tego, to co ja jestem pod nim.
No i co? No to spadniesz.
No i będę musiał go zabić.
<laughs> Co ty? Nie, nie, zostaw go, zostaw walca. Dobry walczyk.
To ładnie wygląda.
Dobry zombie, rozwalaj.
Nasz murzynek.
Murzynek za mną w Afryce mieszka.
Aha.
Białą ma skórę.
No, rozwala safe. Nie, podłogę rozwala.
Dobra, zaraz rozwali podłogę i wejdzie po lokera. No szybciej, głupi typie.
Darmowa rozbiórka.
<laughs> Komornik. Panie komorniku!
<laughs> Wszystko bierze na podłogę.
Zaraz sejf z biżuterią ten zapierdzieli.
No, jak każdy Polak. Prawdziwy Janusz roboty.
Janusz przetrwania.
Właśnie. Położę sobie gdzieś tutaj łóżko.
XD ten wyskoczył, a ten dalej rozbiera. Jest zajęty robotą.
To się nazywa... O, czekaj, już skończył?
Czekaj. On rozwala teraz drugą stronę XD.
Nie, biega za tobą.
Jak to?
No.
I ty głupi peruno.
O. Ej, Janusz, kurwa! Zdupcaj, podłogę rozdupcyłeś teraz. Jak wskoczyć?
Gdzie wskoczyć?
O ty kurwo, Janusz chuju.
Ej, to on tu przyszedł, idź stąd! On to rozwalał! Adrian!
Och.
Ale żeś... Co zrobiłeś, idiot?
Nic nie zrobiłem.
A ja tu nie chcę być z nim.
<laughs> Czemu ale stoję? Zawieź go? Nie, zawieź Janusza.
Ej, ty pode mną, Adrian, weź wyskocz, zabija mnie.
No, gdzie ty?
No pod bazą jest.
Widzę.
No to zabij.
Sport shota miał, myślał, że mnie zabije.
Jak ja mam teraz stąd wyjść?
Musisz wyjść pod tym na X-ie. Na X-ie.
Hej!
No na X-ie, patrz. Tędy, tu.
Gdybyś mi tak powiedział od razu, tośmy jeszcze go wykorzystali.
<laughs> Wykorzystać Janusza.
Ogniarek gra. Świetnie.
Co to?
A taki mój ziom. Lepszy mu TS.
Ja mogę rozwalić to łóżko?
No rozwal sobie, mi to niepotrzebne. Dobra, czekaj, to ja biorę ten lognę i przejdę tutaj z jakimś czymś. Zaraz
What? Jestem zajebisty.
<laughs> Dobre, dobre, dobry ziomek. To tutaj się widzimy po krótkiej przerwie.
Ten kurwa, Nykorewer?
Więc tak, rozwalamy to, tam ogniarek gra. Ej, Adrian, weź się zmutuj.
A, czekaj, no racja, sorry, bo mam. O, idę.
Ale gówno, nie było warto. Czekaj, ja zmienię postkę i ci pomogę. Tylko nie padnij.
Sponsorem odcinka była polska sieć serwerów Unt4U.